Kiedy obudziłem się w tym miejscu, prawie uwierzyłem, że jestem w raju. Przepływa przeze mnie światło. Jest wszędzie. Grunt pod stopami to teraz wspomnienie. Podobnie jak trawa, niebo, promienie słońca na mojej twarzy. Za każdym rogiem, w każdym znajomym korytarzu, łudzę się, że cię zobaczę. Ale widzę tylko spaczenie, skazę, chorobę rozprzestrzeniającą się w wędrowcu, bo przecież to w wędrowcu jestem, prawda? Ta choroba, ja też ją czuję. Coś w głębi mnie wie, że to się nie skończy, nawet gdy już strawi to miejsce. Ciebie, mnie, wszystko wokół i każdego, kogo znamy. Chcę zainfekować wszystko. Musimy zatrzymać to, co się tutaj dzieje. Teraz. Zanim będzie za późno.
Ostateczny kształt nadchodzi.
PlayStation.